Czołem! Dzisiaj, jak widzicie, znowu lajtowo, szybki temat będzie, a pokażę Wam, jak do malowania zdjąć grzejnik, tak żeby było łatwo, szybko, sprawnie, sobie to ładnie wymalować tam z tyłu, żeby nie trzeba było tego zabezpieczać, kombinować. Nie jest to tak naprawdę skomplikowane i nie wymaga dużo inwencji twórczej. Pokażę tak naprawdę, o co w tym chodzi, co jest kluczowe, czyli spuszczenie wody tak naprawdę, a potem sobie założymy, odpowietrzymy. Wyjdzie też tam przy tym jeszcze taki mały mankament, który był pod spodem, ale to sobie zobaczcie wszystko w tym materiale. Zapraszam. Przystępujemy do demontażu grzejnika. W pierwszej kolejności ściągam tutaj naszą głowicę termostatyczną. W to miejsce nakładam taki zwykły korek, żeby mieć pewność, że tu z tego woda nie poleci. Mam nadzieję, że to jedną ręką się uda.
Bam, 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 bam.
Udało się. Ciach. Tak, mówiłem, żebyś był cicho, no. Można prosić. Dobra, teraz dolny zawór muszę zakręcić. Demontujemy tu.
I tak chcę tata swój.
Imbusik ósemka. Ciach. Teraz już pójdzie ręką.
No ja też chcę to zrobić.
Kręcimy do końca. Dobra, jest. Czyli góra odcięta, dół odcięty. Ok. Mogę odkręcać śrubowniak. Klucz 30 w tym przypadku. Dobra, dół poluźniony, teraz góra. Poszło. Ciach. Poszło, to zaczynam kapać. Teraz muszę spuścić całą wodę z grzejnika. Żeby to lepiej szło, to jeszcze muszę poluzować odpowietrznik.
A dlaczego tata musi
O tutaj. Ciach.
wylać wodę?
Bo z wodą się nie da zdjąć, bo by się wszystko porozlewało. No, jakby ktoś nie wiedział. Dobra, poluzowane, teraz muszę spuścić całą wodę z grzejnika. Dobra, ściągamy.
Dobra.
Ciach, wylewam wodę. Ps, resztkę.
I już po temacie. Wynosimy. No, to jak już grzejnik mamy zdemontowany i zrobimy to, co mamy do zrobienia, to możemy go powiesić z powrotem. Tylko najpierw muszę ogarnąć moje uchwyty, których mi trochę teraz brakuje. Także jedziemy dalej. Zanim zawieszę grzejnik z powrotem, będę musiał dokonać pewnej modyfikacji, bo tak jak widać uchwytów jest 3, czwarty brakuje, jest tutaj. No tu musiałem zalepić to, co było, bo niestety, ale tam pod spodem nic nie ma. Jest gipsokarton, więc tu wprawdzie jest pusto, ale tu wyczaiłem, że w tym miejscu magnesem czuję jest wkręt, czyli tu idzie profil i do tego profila sobie przykręcimy ten uchwyt trochę dalej, myślę, że się uda, tak żeby to się trzymało i nie wyrywało ze ściany. Mała zmiana koncepcji, bo przymierzyłem sobie grzejnik. To jest teraz tak, jak on będzie w tych uchwytach siedział. To sobie zaznaczyłem kreską mniej więcej, gdzie ten profil jest pod spodem. Tylko nie wiem, czy to jest brzeg, czy środek tego profilu. Ciężko powiedzieć. Niestety to wyszło jak idealnie w linii z tym, więc jak przykręcę uchwyt, wziąłem sobie, znalazłem inny taki symetryczny, bo jak to wychodzi praktycznie w linii, to teraz nie wiem, czy ja tym profilem złapię to tutaj, czy może tutaj. No, muszę spróbować. Jest, tak jak mówię, symetrycznie, więc mogę w razie czego pożonglować, najwyżej mi zostanie dziura. Także spróbuję chyba w tą stronę na początku, też dlatego, bo to jest ostatnie żeberko tego grzejnika. Więc tak, to już będzie troszkę to nieestetycznie mogło wyglądać. No zobaczę, chyba że trafię w pustce, to będę wtedy się martwił później. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i ładnie. Okazuje się, że jest lipa po całości, bo żeby grzejnik wisiał w miarę równo, tak jak teraz. Jak tu jest podparty profesjonalnie, to nie wiem, czy to będzie widać, ale ten uchwyt, o, chyba z pół centymetra, tak mniej więcej. Tutaj ma szczeliny, w ogóle to się tu na mnie opiera. Jest dziadostwo. Także muszę to jakoś popoprawiać. To samo tu u dołu. Też nie jest za dobrze. Wszystko jest do poprawy. Na razie poprawiłem trochę tutaj to na śrubach. Tu jedna w ogóle była zerwana, więc wymieniłem. Może będzie lepiej. No i teraz chwila prawdy, bo tutaj już mam naznaczone. Teraz zobaczymy. Się okaże, czy ściana pod spodem jest pusta, czy trafię w profil. Uwaga, emocje sięgają zenitu. Jest sukces. Poczułem opór. Weszło. Elegancko. To teraz mogę przykręcić uchwyt.
Po kilku przymiarkach i rozkminkach postanowiłem, co następuje. Więc tak, wymieniamy te uchwyty, co tu były. Takie dorabiane, jeden zostawiam, trochę go tu przerobiłem, dopasowałem. Ups, sorry. Lepiej, żeby było. Idzie tutaj. Ten będzie tu u góry. I te dwa tutaj i tutaj, z tym, że musiałem je zmodyfikować w ten sposób, że dorobiłem tutaj takie otwory, powiększyłem, takie elki zrobiłem. Tylko po to oczywiście, żeby to nam dało się tu przykręcić bez kombinacji. No bo te kołki już niestety, ale to są te tak zwane parasolki, czy tam motylki, czy inne mole, jak to tam zwał, tak zwał. Natomiast no, jak to już jest w ścianie, to ciężko coś z tym zrobić, także muszę wykorzystać tak jak jest. No i co? No i w końcu się biorę za wieszanie tego grzejnika. Mam nadzieję, że teraz już będzie ok. Tara!
To idę.
Wszystkie cztery uchwyty już są teraz na miejscu. Tu i tu i tu. Grzejnik wisi, to teraz przykręcamy. Sobie tu psiuknę trochę silikonem w sprayu. Tak, żeby ta uszczelka lepiej pasowała. A co? Czemu by nie? Dobra. Mam nadzieję, że się jedną ręką uda. No. Albo się nie uda. No. Dół sobie złapałem już wcześniej. Skręcamy.
Cyk. Pozostaje nam jeszcze puścić wodę i go odpowietrzyć. Tak, tu na razie zostawiam to tak jak było. Natomiast zaczynam od dołu, czyli muszę odkręcić dolny zawór. Pyk. O. Przepraszam bardzo. O, cyk. Odkręcamy. W tym momencie woda zaczyna lecieć do grzejnika. I tutaj musimy odkręcić odpowietrznik. Cyk. Nie wiem, czy będzie słychać. Jeszcze słabo syczy, ale zaraz będzie lepiej. I tak, aż nam tu zacznie lecieć woda. To teraz otwieramy górę. Cyk. Dobra. Montujemy głowicę termostatyczną. O co chodzi w głowicy termostatycznej? Ano o to, że każda cyfra odpowiada jakiejś tam temperaturze, zgodnie z tabelką producenta. I jak ustawimy sobie to tak, potem ta głowica przymyka odpowiednio tutaj naciskając na ten zawór, po to, żeby nam grzejnik utrzymywał temperaturę w pokoju. I wtedy nie trzeba rozkręcać go na maksa, potem skręcać. Wystarczy tam, nie wiem, trójeczka czy czwóreczka i ona będzie tam 20 parę stopni trzymał bez żadnych problemów. Tego jedną ręką tu nie zrobię niestety. Tutaj muszę ten pierścień nakręcić na gwint i będzie wszystko. No, przyłapałem, to mogę teraz dociągnąć normalnie palcami. Tyle dosyć mocno. Do oporu. Dobra, i już działa. Cyk, zostawimy sobie na 4, bo tak było wcześniej i tak jest optymalnie. Teraz jeszcze dokończyć trzeba odpowietrzenie i gotowe. No, powietrze już nie wychodzi, kapie nam tylko woda, także jest ok, w porządku. Mogę zakręcać tutaj zaraz i skończone.
Proszę bardzo, grzejnik zdemontowany, zamontowany. Chociaż tam po drodze jeszcze parę rzeczy musiałem poprawić z tymi uchwytami. No ale generalnie nie jest źle, także robota zrobiona szybko, krótko było to przedstawione. Trochę dłużej trwało, ale krótko było przedstawione. Dobra, najważniejsze. Prosimy nie wyłączać odbiorników, bo będzie Kapsel Challenge w wersji light. Wiadomo, no, lightowa robota, więc i lightowe piwo. Ale z drugiej strony pomyślałem sobie, że jak mamy przykręcanie tego grzejnika takim większym rozmiarem, więc będziemy strzelać z armaty do wróbla. No i zobaczymy, co tu z tego wyjdzie. Uwaga. Ja i tak spróbuję to jakoś wymodzić, ale nie wiem, czy mi się to uda. Wbrew pozorom, że jest duże, to wcale nie znaczy, że... O, uwaga. Ach, poszło. Aż mi kapsel za kołnierz prawie wskoczył. <laughs> Ale sukces. Także o, zdrowujemy. A ten toast niech będzie, żeby wam się kaloryfery nie zapowietrzały. No i żeby wszystkie kaloryfery były na swoim miejscu. I te, co niektórzy sobie trenują, i te na ścianie też. Życzę wam tego z całego serca. No i oczywiście zapraszam do Face'a, do Instagrama również. Macie linki w opisie. Tak, tam opisane jest wszystko. Jak ktoś zajrzy, no i oczywiście udostępniajcie, może znacie kogoś, kogo by zainteresował taki materiał. Jak najbardziej będę wdzięczny. Subskrypcję macie tutaj, gdzieś tam się pokaże to kółeczko. I do zobaczenia w następnym materiale. Czołem, cześć!